Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję karty graficznej KFA2 RTX 2060 One Click OC. Nie będę zbytnio się rozwodził na temat specyfikacji tej karty graficznej, ponieważ nie jest to żadna nowość na rynku. Dodam tylko, że maksymalny boost na rdzeniu GPU w grach wynosił około 1890 MHz. W dzisiejszej recenzji skupimy się na wydajności, na kulturze pracy, jak i również na temperaturach. Co do samej karty. Jest to jednostka, która posiada dwa wentylatory, chłodzenie półpasywne. Natomiast od razu na wstępie dodam, że istnieje tutaj ten sam problem, co w innych kartach, które recenzowałem u mnie na kanale. Mówię oczywiście o kartach KFA2, czyli wentylatory w zakresie temperatur 45-65 stopni rozkręcają się i zwalniają, co jest dość upierdliwe. Jest wprawdzie na to rozwiązanie w postaci ustawienia krzywej w MSI Afterburner i wtedy ten problem znika. Natomiast warto o tym wspomnieć. Obramówka wentylatorów w tej karcie wykonana jest z tworzywa, stylizowana na szczotkowane aluminium. Całkiem fajnie to wygląda. Sama jakość tworzywa również bardzo przyzwoita. Na boku karty mamy podświetlany napis What's Your Game. Jest to podświetlenie RGB, także możecie sobie za pomocą softu dołączonego do karty, który ściągacie ze strony producenta, ustawić, czy ma być to podświetlenie statyczne, czy też może oddychanie, a być może tęcza. Jest to jednostka dwuslotowa, długość karty to około 23,5 cm, także bez problemu zmieści Wam się ona do większości obudów. Karta wyposażona jest w perforowany backplate wykonany ze szczotkowanego aluminium, co całkiem estetycznie wygląda, aczkolwiek tutaj wszystko psują te dwa stickery, te dwie naklejki na jego środku. Radiator karty graficznej, który wykonany jest z aluminium, chłodzi nie tylko rdzeń, ale również pamięć, jak i sekcję zasilania. Posiada on dwie rurki cieplne o średnicy 6 mm, są one niklowane, co akurat zaliczam na plus. Zasilanie karty to jedna kostka 8-pinowa, także taką potrzebujecie w swoim zasilaczu. Jeżeli chodzi o wyjścia wideo, tutaj znajdziemy trzy w postaci DisplayPort, HDMI, jak i DVI. Ciekawostką są punkty pomiarowe na płytce drukowanej karty graficznej, aczkolwiek jest to moim zdaniem sztuka dla sztuki, ponieważ po pierwsze zasłonięte są one chłodzeniem, także dostęp do nich jest bardzo utrudniony, a druga sprawa, w tej karcie graficznej zablokowany jest Power Target, także nie możecie go zwiększać. I dosłownie kilka słów na temat opcji One Click OC, którą znajdziecie w sofcie dołączonym do tej karty. Po jej zastosowaniu zegary na rdzeniu GPU podbijane są 15 MHz, także wartość niewielka i moim zdaniem lepiej pobawić się ręcznym OC tej karty graficznej. Tyle jeżeli chodzi o podstawowe informacje, a teraz przechodzimy do meritum sprawy, czyli do testów. Poza wydajnością sprawdzę dla Was temperatury, jak i oczywiście kulturę pracy tej jednostki.
Wyniki wydajności nie powinny być chyba dla nikogo zaskoczeniem. Na RTX 2060 bez problemu, bardzo komfortowo, bardzo płynnie pograć sobie możemy w rozdzielczości Full HD, czyli 1080p na wymaksowanych ustawieniach, prawie że w każdą grę poza Metro Exodus. Tutaj trzeba będzie troszeczkę z ustawieniami zjechać w dół i karta radzi sobie bardzo dobrze w rozdzielczości 1440p. Poza Shadow of the Tomb Raider i poza Metro Exodus nie notowaliśmy spadków poniżej 60 fps, oczywiście na maksymalnych ustawieniach w grach. Co do wydajności tej karty względem Gigabyte'a RTX 2060 w wersji Gaming OC, KFA2 wypada troszeczkę słabiej, ale nic dziwnego, ponieważ zegary w tej karcie są zegarami bazowymi, nie ma tutaj zastosowanego żadnego OC przez producenta. Mamy wprawdzie tą opcję One Click OC, natomiast po jej zastosowaniu zegary idą na rdzeniu GPU o zaledwie 15 MHz. Moim zdaniem warto, o czym mówiłem zresztą wcześniej, pobawić się manualnym OC tej karty. Mnie udało się wycisnąć z niej plus 100 MHz na rdzeniu i plus 600 na pamięciach, co przełożyło się na około 3 do 7% wzrost wydajności. Podejrzewam, że OC byłoby na wyższym poziomie, gdyby nie zablokowany Power Target na 100%. Nie mam pojęcia, dlaczego KFA idzie w tym kierunku. Co do temperatur, 71 stopni maksymalnie pod obciążeniem, także całkiem przyzwoicie, aczkolwiek przyznać trzeba, że w porównaniu do innych kart te temperatury są troszeczkę wyższe. I kultura pracy. Niestety karta nie jest cicha, podczas obciążenia generowała około 45 dB. Zdecydowanie za dużo i jest ona już dość nieprzyjemna dla ucha. Cena tej karty to około 1500 zł, czyli jeden z najtańszych RTX-ów 2060 z systemem chłodzenia z dwoma wentylatorami. Niestety nie jestem w stanie Wam tej karty polecić z kilku względów. Przede wszystkim dość przeciętne możliwości OC.
Podejrzewam, że jest to właśnie zasługa zablokowanego power targetu. Karta nie jest cicha, a wręcz można powiedzieć głośna. Problem z wentylatorami, czyli one się rozkręcają, zwalniają w zakresie temperatur 45-65 stopni. Jak mówiłem wcześniej, jest na to rozwiązanie w postaci ustawienia krzywej w MSI Afterburner, no ale coś takiego powinno działać zaraz po wyjęciu z pudełka. Także tyle ode mnie, jeżeli chodzi o tą jednostkę. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Zapraszam na mojego Instagrama. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.